No to nie wiem, może zapisz, że, że lubi? Ale że co lubi? No nie wiem, no... Babcia lubi dzieci. Co to już przecież zupełnie inna piosenka już była. No nie wiem, to nie jest proste, Gienek. Ach, ja zawsze muszę wszystko wymyślać. Dzieciaki, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Piszemy konspiracyjną piosenkę z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka. Całkiem nową, całkiem naszą, pacynkową. O! No nie może być, że babcia lubi dzieci. No ale lubi. No ale to już było w innych piosenkach. No to może nie wiem. Mm, babcia zawsze znajdzie radę. Co? Znajdzie radę. Mhm. Z babcią życie nie jest blade. Z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam. A dla dziadka? No to samo, tylko że dziadek. Okej. A ta melodia? La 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 la. La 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 la. Dobrze, ale nam jest potrzebny ten e, akompaniament. Akompaniament, Gienka. No nie musisz mnie gryźć od razu. No bo to jest, no nie wiem już, no. Akompaniament. No ale to my sami nie zrobimy. A może pójdziemy za dnia z tym do kapelmistrza Adama. O! I on będzie uczestnikiem naszej konspiracji. Dobre. No to chodźmy, no to chodźmy, no to chodźmy.
Cześć dzieciaki, witam was bardzo serdecznie. Siedzę sobie tak tutaj i tak się zastanawiam, co to jest za mebel w tej naszej muzokomnacie i to jeszcze na stolik nakryty kocem, traf...
Cześć, cześć.
A, cześć! To już chyba wiem, o co chodzi.
<laughs> To jest pacynkowy stolik.
A no właśnie.
Bo my, Adam, mamy interes muzyczny. Mhm.
Interes muzyczny. Znaczy co, że gracie, śpiewacie, tak? Jeździcie w trasy koncertowe?
No, śpiewamy, ale właśnie nie gramy. I chcielibyśmy, żebyś ty nam zagrał.
Aha, okej. Dobrze, to będzie nasz wspólny interes muzyczny?
Tak, no bo widzisz, jest taka akcja, że chcielibyśmy ci przedstawić na fotografii naszą babunię i dziadunia pacynki. Tadam!
O, świetnie. Bardzo fajnie.
No właśnie, bo zbliża się właśnie, a w zasadzie już jest Dzień Babci i Dzień Dziadka. O!
No właśnie.
No i myśmy z okazji tego Dnia Babci i Dziadka napisali piosenkę.
Wow, we dwójkę napisaliście piosenkę?
<laughs>
Tak. Ależ wy jesteście zdolni.
Zupełnie nowa, pacynkowa, yy, dziadkowa i babciowa piosenka.
A.
Tylko właśnie no nie umiemy jej sobie zagrać i potrzebujemy akompaniatora i aranżera.
No dobrze, no spróbujmy. To jest taka, rozumiem, że piosenka jest wesoła, nie smutna.
I cia... Jest wesoła bardzo, bo jak widziałeś dziadunie i babunia, yy, znaczy babunia i dziadunia, to oni są też tacy weseli.
Oczywiście.
No w końcu są pacynkami, to jakim, jacy mają być, nie?
No dobrze, no to wystartujemy od jakiejś tonacji, na przykład C-dur.
Tak.
I co się ma dalej dziać?
Fantastyczna tonacja. No i ja ci zaśpiewam, jak to brzmi, dobrze?
Dobra. Mhm.
Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia. Proste?
Bardzo proste i bardzo fajne.
Super, to dalsza część zwrotki jest dokładnie taka sama.
Mhm.
To znaczy inne ma słowa. Mhm.
Okej.
Kochające dobre serce, no i czasu ma najwięcej na słuchanie mnie. Oto jest babcia. <laughs> Sama prawda o babci, prawda? Aha.
Oczywiście.
Adam, a ty miałeś babcię?
No.
Albo masz babcię?
No już mam babcię, ale w niebie. Już obydwie babcie są w niebie i obydwaj dziadkowie też już są w niebie.
Patrz, on ma babcię w niebie, ale fajnie.
No.
Wow! A pamiętasz, no bo rozumiem, że nie zawsze byli w niebie. Znałeś ich? Jak byli na ziemi jeszcze?
Oczywiście, że tak. Tak, mam dużo, mam dużo dobrych wspomnień z babciami, z dziadkami.
O! A na przykład jakieś jedno?
No jakieś jedno, na przykład y, mój dziadek miał konia i zabierał mnie w pole.
O! Prawdziwego? O nie!
Tak, i nawet mnie czasami wsadzał na niego, takiego oczywiście bez siodła i tak sobie jeździłem. Po podwórku czasami prowadzał, albo dawał mi powozić wóz, dawał mi tak zwane lejce i ja mogłem kierować koniem i, i powozem, także to było bardzo fajne.
Uuu. O! O, fantastycznie! Ja nigdy nie powoziłam koniem. Jak ty byś chciała, pacynko, powozić?
No, a drugi dziadek na przykład,
No, no to jak jeździłam samochodem, to mogę powozić koniem. O!
a drugi dziadek na przykład nauczył mnie łowić ryby.
<gasps> Ryby? Ale takie prawdziwe mokre?
No, chodziłem z dziadkiem. Takie prawdziwe, takie z rzeki, takie na wędkę.
Ale super.
No, także to są super wspomnienia.
Super, to ja bym chciała jeszcze zaśpiewać refren o babci.
Oczywiście. Mm, no to słucham.
I ten refren brzmi tak. Babcia zawsze znajdzie radę, z babcią życie nie jest blade. I z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam.
Mhm. Ale pięknie, super. No ja już chyba wiem, co, tu, co tutaj można zagrać.
Super! No to ja powiem, że druga zwrotka jest bardzo podobna, tylko oczywiście ma inny tekst. Mhm.
Mhm.
I drugi tekst jest właśnie o dziadku. A.
No dobrze, to śpiewajcie, ja już będę spróbował coś grać, ok?
Dobrze. A ja będę tańczyć.
<laughs> Super.
Raz, dwa, trzy. Na spacery mnie zabiera, skręci ramę od roweru i pomaga mi. Oto jest dziadek. Ha! Kochające dobre serce, mocne spracowane ręce ciągle robią coś. Oto jest dziadek. Dziadek zawsze znajdzie radę. Z dziadkiem życie nie jest blade. Z dziadkiem nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam. Mniam, mniam.
No fantastycznie, myślę, że babcie i dziadkowie się bardzo ucieszą, jak to usłyszą.
Super! Ja też tak myślę, ale Adam, to może teraz pójdziemy do cioci Ingi i spróbujemy nauczyć ją i przy okazji jakieś dzieci.
No.
Może ktoś jeszcze skorzysta z tej fantastycznej piosenki?
Świetny pomysł, oczywiście.
No to my biegniemy tunelem, a ty jak chcesz. Pa!
Pa!
Cześć Inga, cześć Inga.
Cześć!
Cześć!
A czemu ty byłeś pierwszy?
Bo po drodze była deskorolka i po prostu tak zrobiłem.
Patrz, nasz, nasz tunel nie zadziałał. Za długi wykopaliśmy.
Ha, ha.
Ja ci mówiłam, że to jest przekombinowane wszystko. A ty mówiłaś, mówiłaś.
No za dużo tych pętelek takich zrobiliście. Trzeba po prostu prosty, na skróty.
Nic, nic nie mówiłaś, tam machałaś tą łychą, to trzeba było mówić, jak robili. On już nie krzycz na mnie.
Kopią, kopią, znowu kopią.
Kopią.
On na mnie krzyczy.
Nie krzycz na nią.
No wszystko na mnie, a jak ona źle robi, no to co? To nikt nic, nic nie powie, nic.
Ale czy myśmy się tu spotkali, żeby się pokłócić?
Nie.
A po
No.
My chcieliśmy prosić o pomoc.
co? O!
Bo z okazji Dnia Babci i Dziadka napisaliśmy pacynkową piosenkę.
Naprawdę jest niezła.
Wow!
Słyszałem.
Tak?
Tak, bo Adam nam w konspiracji pomógł przygotować akompaniament do niej.
Mhm.
To ja też jestem w konspiracji?
Tak.
Oczywiście.
Wow! Bardzo lubię takie plany tajne, które potem staną się jawne.
Tak, tak.
Super. No to nauczcie mnie tej piosenki. O, nawet tekst dla mnie wydrukowaliście?
Tak, wydrukowaliśmy dla ciebie tekst, bo bez niego jest trudno, bo jest dość dużo.
A czy ciocia Nadia też da dzieciom tekst? Wyświetli? Tak, o, super.
Ale super. No więc Gienka śpiewa o babci, a Gienek śpiewa o dziadku, czyli ja.
U?
I brzmi to tak. To ja zaśpiewam tak zwane dwa wersy. Aha. A poproszę ciebie, Ingo, i was, i moi drodzy i słodcy. Ble. Aj! O powtórzenie.
Bardzo się cieszę.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia. To były trzy wersy. Ale jedna fraza. Nie.
Nie przerywaj.
No nie umie inaczej, ja wiem. Raz razem.
Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia.
Super!
Ale ładne.
No i dalej jest prawie tak samo. To znaczy melodia się nie zmienia, tylko słówka.
Mm.
Raz, dwa, trzy. Kochające dobre serce, no i czasu ma najwięcej na słuchanie mnie. Oto jest babcia.
Ale piękne.
To może razem? Co wy na to? Proste, prawda?
Proste.
Raz, dwa, trzy. Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia. Kochające dobre serce, no i czasu ma najwięcej na słuchanie mnie. Oto jest babcia. Babcia zawsze znajdzie radę, z babcią życie nie jest blade, z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam.
Piękne.
To zaśpiewamy razem? Tak. Raz, dwa, refren. Babcia zawsze znajdzie radę, z babcią
życie nie jest blade, Z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam.
No i taka jest właśnie moja babcia. Nie wiem, czy ty widziałaś zdjęcie babci i dziadka Pacyniaków?
Nie.
No to zobacz. Fantastyczni, prawda?
Wow, piękni.
No i moja babcia właśnie tak fantastycznie słucha, tak nadstawia pacynkowego ucha i słucha, a ja mogę wtedy mówić, mówić, mówić i to trwa. No i co z tego, jak ona słucha? To dobrze, że trwa.
Babcie są cierpliwe.
Mhm. A ty miałaś babcię albo masz babcię?
No pewnie, że miałam dwie wspaniałe babcie, wspaniałe, najwspanialsze.
I gdzie one teraz są?
Też w niebie.
Gienek, to tylko nasza nie jest w niebie. Znaczy nie, my musimy coś zrobić. A nie martw się, będzie w swoim czasie.
Każdy z nas zmierza do nieba w swoim czasie. <laughs>
A za co najbardziej lubiłaś swoją babcię?
Jedną babcię najbardziej lubiłam za to, że ona wszystkim od razu wybaczała i była taka dobra. I nawet kiedyś się zdarzyło, że ktoś jej ukradł jedną rzecz i wiecie, co ona powiedziała panu policjantowi?
O,
Może było mu potrzebne. Mm. Takie miała serce, że każdego ocaliła. No po prostu to się nie spotyka takich ludzi.
to fantastyczna babcia. A dziadek?
Fantastycznie. A dziadek y, był bardzo, bardzo dzielny i walczył w obronie ojczyzny mm. i myślę, że po nim mam to, że jestem, wyraz na P, dzieciaki, patriotką.
A, ja myślałam, że
Patriota.
Hmm.
pasjonatką.
Też, pasjonatką też, naszej ojczyzny kochanej.
Albo plutonowym, bo też walczy. To zaśpiewajmy zwrotkę o dziadku.
Tak.
Melodię już Gienka podała, więc będzie prościej.
Dobrze.
Ta, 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 ta. Tu się nic nie zmienia, ale jest fantastyczny dziadkowy tekst. Uwaga! Raz, dwa!
Na spacery mnie zabiera, skręci ramę od roweru i pomaga mi. Oto jest dziadek. Kochające dobre serce, mocne, spracowane ręce ciągle robią coś. Oto jest dziadek.
Dziadek, mój dziadek.
Dziadek zawsze znajdzie radę. Z dziadkiem życie nie jest blade. Z dziadkiem nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam.
Mam, mam.
Ależ pi... Brawo! Kto naprawdę tę piosenkę ułożył?
Ja i ja razem.
Ale chciałam się was zapytać, czy nie pomagała wam kapelmistrzyni Madzia? No powiedzcie prawdę.
No myślę, że można w pewnym sensie powiedzieć, że ona była mózgiem całej tej operacji.
Aha!
Ale my byliśmy organem wykonawczym.
Czyli...
Prawa i lewa ręka po prostu.
Tak, jesteśmy jej prawą i lewą dłonią.
Aha!
<laughs>
Pięknie wam to razem wyszło, naprawdę. Cudowna piosenka, dzieciaki. Mam nadzieję, że wy się nauczycie i zaśpiewacie.
Tak, ja chyba zadzwonię do mojej babci Pacynki i jej zaśpiewam tę babciową zwrotkę. Ja myślę, że ona się bardzo ucieszy.
O, cudowne. <laughs> Zaśpiewajmy teraz całą piosenkę, dzieciaki, a potem się pomodlimy, a potem Gienia zadzwonisz, tak? Dobrze, to zaśpiewajmy.
Śpiewacie razem z nami. Raz, dwa, trzy. Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia. Kochające dobre serce, no i czasu ma najwięcej na słuchanie mnie. Oto jest babcia. Babcia zawsze znajdzie radę, z babcią życie nie jest blade, z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam. Na spacery mnie zabiera, skręci ramę od roweru i pomaga mi. Oto jest dziadek. Kochające dobre serce, mocne, spracowane ręce ciągle robią coś. Oto jest dziadek. Dziadek zawsze znajdzie radę, z dziadkiem życie nie jest blade, z dziadkiem nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam.
Ja też mam.
Wow, brawo! Posłuchajcie, pomodlimy się teraz za naszych dziadków, za nasze babcie.
tak, Na ziemi i w niebie.
Tak, pomodlimy się o wszelką potrzebną łaskę przez wstawiennictwo Matki Bożej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Mocno Was ściskamy i idziemy chyba, bo nie będziemy przeszkadzać. Tak. Teraz Gienia dzwoni do babci. Wy też pamiętajcie o tym, żeby zadzwonić do babci i do dziadka, albo do nich pójść, spotkać się z nimi.
Tak.
I pamiętajcie o lajkowaniu. Pa, pa!
Pa, pa. I przypominamy o kartce z ferii dla nas, dla nas, dla nas, dla nas. My już kolekcjonujemy i jak będzie wszystko po to wam wszystko pokażemy, co przyjdzie. No chyba że nic nie przyjdzie, to wtedy nic nie pokażemy i to będzie strasznie smutne. Ale nie będzie tak, Gienka, na pewno. Nie martw się. <laughs> Ciekawe, czy się ucieszy. Ciekawe.
Halo!
Cześć, babciu Pacynko! Tutaj twoja ulubiona Gienia.
Ojeju, dzień dobry, moja kochana Gieniu.
Mm, moja babciu.
Dzwonisz do mnie w dobrym momencie.
O, dzwonię do ciebie, bo jest dzień babci. Ja chciałam ci zaśpiewać piosenkę, którą napisaliśmy z Gienkiem. Jest zwrotka o babci. Ja chciałam bardzo, żebyś ją usłyszała. Chcesz usłyszeć?
Tak, bardzo, bardzo, geniuszu, jesteś kochaną wnuczką.
No posłuchaj, jaka jesteś ważna. Uwaga! Na zmartwienia mądra głowa, ciepłe oczy, ciepłe słowa, ciepły obiad. Oto jest babcia. Kochające dobre serce, no i czasu ma najwięcej na słuchanie mnie. Oto jest babcia. Babcia zawsze znajdzie radę, z babcią życie nie jest blade, z babcią nikt już nie jest sam. Dziś dziękuję, że cię mam. Kocham cię, babciu, bardzo!
Ojejku, nawet jedna łezka mi poleciała.
Mm, o.
Dziękuję ci.
Przestań, bo mi też.
Ale pięknie.
Dobrze, ja się wyłączam z wizji, bo już nie mogę z wrażenia. Pa!
Kocham cię, papa.